No dobra, no to
Jeszcze godzinę.
Tak.
Tak, mamo, tata nagrał, jak się upadłaś.
Cieszę się.
Cześć. Super, tata. Nagrywasz nawet jak upada. No to szybko na... Tata, mama znowu przyklina.
Siądźcie.
Niedobrze.
I oczywiście krzyż musi być. A na Słowacji to jest Lúčna. I co? Gdzie teraz?
Dzień dobry, chce pani do Polski?
To dzieciaki, gdzie teraz?
Jestem w Słowacji! Nie, jestem na odpoczynek.
Do domu.
Jestem w Słowacji.
Ale zimne poliki do domu.
Gdzie teraz idziemy?
Na Wołowiec.
Najpierw... Nie!
Dwie godzinki.
Pokaż ręką, gdzie to jest.
Tam.
Nie! Nie idziemy tam.
O, tam.
Nigdy nie. Mamo, nie wchodzimy tam, proszę.
Na górze już byliśmy. To teraz schodzimy na dół.
No właśnie.
Tak, widoki piękne.
No tata, co tak wolno?
A nie?
No tata, co tak wolno?
No nie dam rady. A co, chcesz gdzieś jeszcze wejść?
Na, tam, na tamtą górę, tam gdzie są ludzie.
Nie damy rady chyba.
O tą górę chcę.
No, no. Psz. No i dzielna Ola weszła. O. Na aparat to na zoomie bardzo marny.
Starszaki oczywiście z tyłu. A żona inwigilację jakąś tu robi. Pokaż, pokaż, jak ci tam wyszło.
Bardzo dobrze mi wyszło.
Bez twarzy człowiek.
백두산으로 봄날에도 가리라, 겨울에도 가리라. 백두산, 백두산, 내 마음의 고향에. 이 땅 위에 기적들과 맹물을 불러 영웅조선.
Zdjęcia się zrobić nie da.
Ola, co się robi?
Za duże. Ola, kto to zbudował to wszystko?
Kosmici!
Zaczęło padać. Tam się przejaśnia. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści. Uciekła nam ciuchcia. Ostatnia już w dniu dzisiejszym. Zaczął padać deszcz, więc mamy fajny dodatkowy spacerek nieprzewidziany na dzisiaj. No, zresztą tak miało być.
Tata, zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Co robisz? Co robisz?
No, powiedz coś mądrego.
Ej, coś mądrego. Proszę bardzo, coś mądrego.
Super.
Proszę. Tata, patrz, tam jest coś.
No, już ładna pogoda się robiła.
Ale patrz, tam jest coś.
O. No jest, tak?
Tęcza.
Zbliżymy. To jest tęcza.
Sława.
I sukces. Wróciliśmy na skraj parku. Tu zapłaciliśmy nic, bo mieliśmy kartę dużej rodziny. O, ale samochód tam, tam daleko.
Ślimaki, po prostu ślimaki.
Ostatni szczyt do zdobycia dzisiaj. Schody na drugie piętro. Są łańcuchy? Łap się łańcuchów. Ostatnia prosta. Szczyt zdobyty. No. Krokowskazywacz.
E, zgasł.
Jakiś popsuty, dziadostwo chińskie.
Ja przeczytam ile.
No, dawaj, żona.
Czte, nie, cztery, zero, cztery, dwa, trzy.
Niesamowite.
czterdzieści tysięcy.
I zmęczone nogi.
Yy.
A tu brudne nogi.
<laughs>